Siemanko, tutaj Tomix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie zagramy sobie w Fortnite'a, ale to nie będą takie gierki, tylko pokażę wam prezentację mojego konta, ile mam skinów, lotni, kilofów i smug i w ogóle wszystkiego. Jest dzisiaj ze mną mój brat.
Hej!
Jest dzisiaj ze mną mój brat, on też będzie pokazywał. Także myślę, że bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Jeszcze wpadajcie na kanał Julmix123, bo tam też są super filmy. A my już lecimy. Na początku myślę, że można zacząć od skinów. Jak widzicie, <clears throat> skinów mam tyle. Mandalorian Predator, Raz, Zmora, Lara Croft, Jonesy. Jonesy mam wszystkie edycje stylu. Dzisiaj zdobyłem 3. Ciacho, Gdak, oczywiście Kondor. Tego skina sobie kupiłem też dzisiaj kościany szerszeń, Lexa, Maeve, Riz, Śniegomandos, Tarana, ten zimowy oddział oraz mózgowiec. Mi chyba z moich skinów najbardziej się podoba albo ten Jonesy, ta edycja stylu, albo Raz, albo kościany szerszeń, nie wiem nawet, który mi się najbardziej podoba, ale dobra, przechodzimy teraz do plecaków. <clears throat> Plecaki mam takie: nieskończony zwój do Raza, tarcza potężnych do Zmory, Baby Yoda, plecak ocaleńca, to było chyba do Lara Croft, to jeszcze z czwartego sezonu i to tak samo, seria Marvel, to było z Halloween, to z piątego sezonu, to było za zadania, to było za karnet, za karnet, za karnet, to było do tego kościanego szerszenia. Ten plecak był oczywiście do Riz w tamtym sezonie, plecak wyprawowy Jonesa, to wiadomo, że do tego sezonu. Puklerz Dziko Sercej, śnieżna sakwa, wykluj plecak, psotny papier prezentowy, to było też za misję, a to też było za misję, dobra. Teraz kilofy, to było za karnet w tym sezonie, to było z czwartego sezonu za karnet, to z piątego, to wiadomo od Raza, to od Zmory w piątym sezonie, to od Ciacha też w piątym sezonie, to od Webstera za legendarne wyzwanie, znajdź odbijajka. To było za misję na święta Bożego Narodzenia, to oczywiście za karnet, to było za darmo.
To oczywiście za ten karnet, skrzydełko bije. To do Lexy było w tamtym sezonie. To było jeszcze na Halloween chyba ten kilof. Ten był za darmo w sklepie za 0 zł. To było za misję. To było do Riz w piątym sezonie. Tutaj kupiłem sobie też do kościelnego szerszenia ten kilof. Do Kondora oczywiście i zwykły kilof. Lotnie oczywiście tutaj do Maeve. Ja mam zablokowaną, bo akurat Maeve nie mam teraz ubranej. To jest chyba dla mnie najlepsza lotnia. Ten tak wylatuje tak z dziury. O, teraz nie? No super to wygląda. To jak wiadomo od Mandalorianina w piątym sezonie. To od Lary Croft chyba było. Tak, to chyba było od Lary Croft. MCG. Oj, to było jeszcze jak był Galactus, czyli czwarty sezon. Edgar, to wiadomo do Gdaka teraz. To do Tarany. Podniebne ostrzołowcy, to jest do Riz chyba. To chyba było do Lexy, jeśli dobrze pamiętam. To było do Kondora, do Ciacha, do Raza. To było za misję. To było też za misję. Ta parasolka. Ona chyba była za karnet w czwartym sezonie? Nie?
Ja wiem.
No.
Chyba w piątym sezonie
Nie, ona była w czwartym sezonie.
Tak? A, myślałam, że nie.
Nie, to w czwartym było. Tutaj jak wiadomo te podstawowe lotnie i parasole za zwycięstwo. Smugi. <laughs> Smug mam chyba najmniej. Taka, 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 taka smuga. Ta była chyba do Lexy. Ta nie wiem do kogo. Ta była do Kondora. To chyba było do tego Ciacha. To do Tarany. To nie wiem sam do kogo to było, już nie pamiętam. Tego, to też. Dobra, i teraz przechodzimy do emotek. I tutaj wszystkie ulubione do tańców. Tańców mam dużo. Takie coś. To z serii Marvel jeszcze. To z piątego sezonu. To jest z tą kozacką muzyczką. To jest za ten karnet.
Kartmistrz też za ten karnet. Za 32 poziom. To oczywiście było za misję w piątym sezonie. Za ileś tam misji epickich. To sobie kupiłem dzisiaj. Bum. Siadaj, to też mam. Syrena. To było oczywiście za darmo na święta. Śpiewaj razem. Wojownik się przygotowuje. To było od Zmory. Zamiatanko to wiadomo od agenta Jonesa w tym sezonie za 7. poziom. Zdmuchnij świeczki na trzecie urodziny Fortnite. Zośka i podstawowy taniec. Tutaj malowania to mam takie. Malowań mam nawet dużo. To mi się bardzo podoba. To było z Midasa Cienia, Ryglwa, Śnieżna Stal. Tutaj sztandarów to wam nie muszę prezentować. Muzyczki to mam dużo różnych muzyczek. I ekrany wczytywania. Raz, dwa, trzy, cztery. Nawet nie wiedziałem, że mam taki ekran wczytywania. Tutaj oczywiście to było na święta. Odliczanie do zera, tarana. O, zapomniałem sobie o Midasu Cieniu. To było na Halloween oczywiście. No i tak się prezentuje moje konto. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Cześć!